Samorządowy Lider Edukacji 2012.
Olsztyn otrzymał statuetkę Primus oraz tytuł Samorządowego Lidera Edukacji. Ten certyfikat był przyznawany po raz drugi. Olsztyn w konkursie wziął udział po raz pierwszy i od razu osiągnął sukces. Miasto znalazło się w ścisłej czołówce spośród 60 najlepszych miast, gmin i powiatów.
Było bardzo wiele różnych gmin w Polsce, które zgłaszały swój akces, jednak nie każda z nich mogła otrzymać to wyróżnienie. Podkreślono, że jeśli chodzi o nasze szkolnictwo, jeśli chodzi o naszą edukację, jesteśmy rzeczywiście bardzo wysoko w rankingu krajowym.
Komisja przyznająca znak jakości i samorządowy lider edukacji oraz statuetkę Primus, która również trafiła do Olsztyna, podkreślała także zaangażowanie miasta w edukację kulturalną.
Przez zorganizowany festiwal nasz najdłuższy przez Miejski Ośrodek Kultury, czyli Lato, Olsztyńskie Lato Artystyczne, czy też różnego rodzaju imprezy, chociażby była wymieniana Śpiewajmy Poezję na naszym zamku. Są to wydarzenia, które są wydarzeniami edukacyjnymi, które są skierowanymi do naszych mieszkańców, które wpisały się w historię tą kulturalną, najnowszą naszego miasta.
Obie nagrody odebrały podczas uroczystości w Krakowie pracownice Urzędu Miasta Olsztyna Alicja Kołakowska i Gabriela Konarzewska. To one także przygotowały ankietę samooceniającą, która była podstawą udziału w konkursie.
Dla naszej ankiety została wybrana, powołana komisja certyfikacyjna. Mieliśmy swoich recenzentów, czyli takie osoby, które po prostu weryfikowały to, co myśmy napisali. Skądinąd wiemy, że organizatorzy powiedzieli, że w tym roku to sito było bardzo takie trudne do przejścia, ponieważ recenzenci, można powiedzieć, naocznie odwiedzali miejsca, powiedzmy, inwestycji, które miały gdzieś tam powstać, a więc jak gdyby sprawdzali wszystko to, co było zapisane w ankiecie.
Weryfikacja dotyczyła okresu ostatnich 3 lat. Jej wynik w postaci przyznanego certyfikatu pozwala także optymistycznie patrzeć w przyszłość.
W tej chwili jest to jakby utwierdzenie, że idziemy dobrą drogą, że idziemy w dobrym kierunku, że nasz właśnie kierunek położony na edukację właśnie dzieci i młodzieży, szerokiej edukacji, bo czy kultury, czy właśnie w samej oświacie, czy nawet i sportu, działań sportowych, więc jest to dobry kierunek. Będzie to na pewno wyzwanie, jest to wyzwanie, żeby jednak utrzymać ten certyfikat i starać się w przyszłym roku również.
To także mobilizacja do poszukiwania nowych pomysłów na rozwój tej dziedziny życia miasta.